Hejeczka, kochani, witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. To już nie jest vlogmas, już się vlogmasy zakończyły, ale to nie znaczy, że kończymy z nagrywaniem, więc zapraszam do kolejnego odcineczka. Z racji tego, że Sylwester i święta już się skończyły, no to myślę, że już możemy sobie tutaj ogarnąć powoli stajnię, więc tym się dzisiaj zajmiemy. Troszeczkę tego do ogarniania jest, jeszcze mam dużo rzeczy w moim pokoju, ale myślę, że dzisiaj ogarniemy sobie tylko stajnię. Na początku zajmiemy się tymi klamereczkami, wszystkie sobie odepniemy. Nie jest ich stosunkowo dużo, więc powinno to szybko pójść. Jeszcze tu jest jedna, druga i jeszcze bodajże tutaj były raz, dwa i trzy. Teraz jeszcze szybko sobie ogarniemy tutaj wszystkie bombeczki. Na szczęście nie ma tego dużo, więc powinno to szybko pójść. A teraz obkręcimy sobie łańcuszek. Ciach, teraz sobie tutaj wszystko zdejmujemy. Ciach. Tutaj to jest wszystko przyklejone na taśmę i troszeczkę się obawiam, że może to ciut dłużej potrwać, ale już sobie tutaj przygotowałam nożyczki, więc będzie, myślę, tutaj o wiele łatwiej, byleby nie przeciąć lampek i będzie ok. Teraz sobie tutaj zrywamy. Dobra, teraz tutaj ogólnie ta stajnia jest papierowa i troszeczkę jest w niej taki problem, że do góry ona też ma taką białą kartkę papieru i jak się przykleja taśmę, to niestety ta kartka czasami odchodzi, co nie wiem, czy tutaj możecie zauważyć, bo w niektórych miejscach jest taka troszeczkę przedarta, na przykład tutaj, i ona się tak urywa co jakiś czas, więc no nie jest to najlepszy jakby możliwy materiał, ale może za niedługo zobaczymy, ogarnie się jakąś drewnianą stajnię, zobaczymy, co los przyniesie. A teraz sobie tutaj jeszcze ogarnę ten łańcuch do końca. Ok, a więc teraz już cały łańcuch jest zdjęty, cały leży tutaj. Przy okazji jeszcze do mnie przyszła Fika, która już się usadowuje na moim fotelu, ale okej. Więc teraz zabierzemy się za lampki i dla bezpieczeństwa w razie czego je sobie wyłączymy i mogę je już zdejmować. Troszeczkę będzie z tym zabawy, więc myślę, że troszeczkę Wam to przyspieszę.
Ok, więc ta część stajni już jest ogarnięta, naprawdę tutaj się zrobiło łyso i teraz zabieram się za tą część i troszeczkę się tylko obawiam, że może zejść trochę tutaj kartonu, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, więc słuchajcie, wygląda to w ten sposób, naprawdę dosyć szybko poszło. Myślę, że stajnia się zbytnio nie zniszczyła, jak tutaj widzę, może troszeczkę ta taśma tutaj odeszła, ale tak to raczej tutaj się dużo nie porwało, może troszeczkę na rogach, ale tego na filmie za bardzo też nie widać, ale tak to jest ok i wydaje mi się, że to już wszystko, więc naprawdę szybko to poszło, więc jeszcze myślę, że możemy coś tutaj zrobić. Jeszcze przy okazji możemy posprzątać troszeczkę taśmy, bo jak tak teraz zauważyłam, to naprawdę mnóstwo taśmy na to zeszło, dosłownie cała taka kulka. Więc teraz ją sobie tutaj wyrzucimy. Albo nie. O, dobra, jest ok. Te lampeczki sobie zwiniemy. Ok, lampeczki już są zwinięte, baterię już tutaj wyciągnęłam. Tutaj mam te łańcuszki, to trzeba będzie gdzieś schować. Zaraz może poszukam jakiegoś takiego pudełeczka na to wszystko i myślę, że to już będzie tyle. To będzie taki króciutki odcineczek właśnie ze sprzątania, więc myślę, że tutaj możemy sobie zakończyć. W ogóle miałam taką nadzieję, że zrobię to bez montowania, ale genialna ja, kiedy już zrobiłam cięcie, to dosłownie zwijając te lampki, to one się po prostu, nie wiem, no po prostu dotknęły tego ekranu i mi po prostu wyszły z aparatu i co, i muszę jednak montować ten film, żeby dać dwie części, więc no taki pech. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcineczku.